Cześć, Michał Matusz z tej strony. Zaraz pokażę Wam, jak grać w Zamki Szalonego Króla, grę, którą właśnie będziemy próbowali ufundować w serwisie Wspieram To. Mam nadzieję, że gra Wam się spodoba i będziecie chcieli nas wesprzeć. O co chodzi? E, gracze w tej grze będą budowali zamki. E, zamki na wzór tych stawianych przez Szalonego Króla Ludwika, o którym mogliście posłuchać w innym naszym filmiku. Wrzucimy linka na przykład tutaj i będziecie mogli kliknąć, zobaczyć, e, posłuchać, co o nim mówiliśmy. A teraz popowiadam Wam po prostu, jak się w to gra. Dobra, gra jest podzielona na tury, każdy z graczy ma e, taką swoją małą pomoc, gdzie ma rozpisane wszystkie rzeczy, które będzie mógł zrobił. Strasznie wygodna przypominajka. Ja lubię takie rzeczy w grach, mam nadzieję, że Wy też. Mamy zrobiony setup. Setup jest przygotowany dla czterech graczy. Natomiast pokażę Wam, zademonstruję Wam, jak to wygląda w przypadku partii dwuosobowej. Żeby zmienić taki setup na dwuosobowy, wystarczy ściągnąć tutaj te cele, odwrócić na drugą stronę. No i w przypadku dwóch osób potrzebujemy mieć tylko dwa żetoniki, pozostałe dwa wypadają. No i mamy też troszeczkę mniej budynków. Na dwie osoby powinniśmy też odrzucić kilka budynków z każdego stosu, ale na razie nie będziemy tego robić. Każdy z graczy powinien dostać e, dwie karty celów i pierwszy gracz dostaje znacznik Master Buildera, czyli po polsku mistrza budowniczego. Każdy z graczy ma też piętnaście tysięcy marek i foyer, od którego będzie zaczynał budowę. Jak wygląda rozgrywka? Rozgrywka podzielona jest na tury. Grę zaczyna Master Builder, czyli człowiek posiadający ten pionek, i jego zadaniem będzie postawiać te budynki w dowolnej kolejności tutaj przy odpowiednich wartościach. W zależności od tego, gdzie postawimy pokój, tyle marek będą musieli zapłacić pozostali gracze do kasy, do kasy mistrza budowniczego, więc będziemy starali się postawiać te pokoje w ten sposób, żeby móc zarobić na nich jak najwięcej. Jak już wybierzemy, który pokój będzie przy której wartości, jako pierwszy rusza się gracz siedzący na lewo od Master Buildera. Może on wybrać jeden z tych pokoi, które mamy tutaj przed sobą i dobudować go do swojego foyer. Jeżeli zdecyduje, że nie chce albo że nie stać go na zakup któregoś z tych pokoi, może wziąć pięć tysięcy marek z banku i zakończyć swoją kolejkę. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić w swojej kolejce, to jest zapłacić trzy tysiące marek za wybudowanie schodów albo korytarza.
To są pokoje, one mają symbol kreski. Jeżeli zamkniemy taki korytarz albo schody, to też odpali się nasza y, zdolność opisana na karcie pomocy. Natomiast schody są bardzo ważne w tej grze, ponieważ schody mogą prowadzić do podziemi. Jeżeli będziemy mieli tutaj takie pomieszczenie z symbolem schodów, to może zostać ono wybudowane, ale tylko w podziemiach, czyli najpierw musimy wybudować sobie schody w dół, a dopiero później możemy postawić takie pomieszczenie. No, to co jest najważniejsze w tej grze, czyli budowanie zamków. E, wyobraźmy sobie, że taki gracz zdecydował się na zakup któregoś z pokoi, na przykład zaraz przy foyer chciałby mieć salę tronową, płaci cztery tysiące marek do gracza, który był master builderem, no i dokłada salę tronową do swojego zamku. Jakie są zasady? E, zasady budowania zamków są takie, że sala tronowa, którą właśnie chcemy dobudowywać, dobudować do naszego zamku, musi mieć przynajmniej jedno wyjście z zewnątrz i przynajmniej jednymi drzwiami stykać się z już wybudowaną w naszym zamku salą. No, moglibyśmy ją postawić na przykład w ten sposób. Jak już wybudowaliśmy pomieszczenie, to sprawdzamy, ile daje nam punktów zwycięstwa. Po pierwsze, sprawdzamy tutaj górny lewy róg. W zależności od tego, jaka tutaj jest wartość, tyle punktów zwycięstwa sobie bierzemy i przesuwamy się, e, przesuwamy się tutaj na planszce o odpowiednią ilość punktów. Żółty przesuwa się jeden do przodu. Następnie sprawdzamy napis na środku i tutaj mamy trzy możliwości. Pierwsza opcja, czyli taki rysunek, mówi nam, że jeżeli ten pokój sąsiaduje przez drzwi z dowolnym innym pokojem sypialnianym, to dostajemy natychmiast cztery punkty zwycięstwa. Drugi typ pomieszczeń, który możemy wybudować w swoim pokoju, to są activity roomy, czyli po polsku pokoje związane z rozrywką. One mają taki czerwony, ceglany e, murek dookoła. Znaczy to, że rzeczy, które tam się będą odbywały, czy, czy imprezy, czy tutaj akurat mamy jakieś forum, gdzie będą mogli e, zbierać się ludzie, oni generalnie będą hałasować, więc nawet jeżeli wybudujemy ten pokój tak, że styka się murem z innym pokojem, to dostajemy tyle punktów ujemnych, jeżeli to jest żółty, szary, fioletowy bądź niebieski pokój. No i mamy trzeci typ pomieszczeń, trzeci typ yy, pokoi, to są podziemia. Podziemia są dosyć specyficzne, za chwilę jeszcze do nich wrócę. One natomiast tutaj zawsze mają yy, ilość punktów zwycięstwa za każdy pokój tego typu, który mamy wybudowany gdziekolwiek w zamku. Także one nie muszą sąsiadować, one wpływają na cały nasz zamek, który będziemy mieli wybudowany. No dobra, postawiliśmy sobie salę tronową, te budynki na razie tutaj oddamy, to sobie przytasujemy.
Wybudowaliśmy salę tronową, dostaliśmy jeden punkt zwycięstwa, zapłaciliśmy pieniądze Master Builderowi i tym kończymy swoją turę. Tura wraca do Master Buildera. On też może wybudować jeden budynek, z tym, że wszystkie pieniądze, które on zapłaci, lądują do banku. No i na przykład wymyślimy sobie, że postawimy ogród. Płacimy sześć tysięcy do banku, zabieramy sobie ogród. Ogród to jest inne charakterystyczne pomieszczenie, ponieważ oprócz murku ma zawsze jeszcze płot. Chodzi o to, że płot nie może sąsiadować z żadnym innym pomieszczeniem. Zawsze musi być przynajmniej kawałek przerwy. Dobra, jako że skończyliśmy kolejkę, to każdy z tych budynków, które tutaj są, e, niewykorzystane, niezakupione, dostaje dofinansowanie w postaci tysiąca marek. Następny gracz zostaje Master Builderem. No i może sobie poukładać te budynki, ale zanim to zrobi, musi jeszcze wylosować, jakie budynki będą w tej turze jeszcze dostępne. Żeby to zrobić, dociąga dwie karty, bo dwóch budynków brakuje, odkrywa, no i bierze odpowiednie budynki ze stosów, czyli budynek o wielkości dwieście pięćdziesiąt i pomieszczenie wielkości czterysta pięćdziesiąt. Te karty możemy już sobie odłożyć na stos kart zużytych. No i teraz jako mistrz budowniczy gracz żółty może sobie te budynki poukładać w dowolnej, wybranej przez siebie kolejności. Kolejność już wybrana, ponieważ to był początek tury żółtego gracza, to jako pierwszy swój budynek będzie budował czerwony. Może sobie wybrać dowolny z tych budynków, a wymaganą napisaną u góry kwotę płaci graczowi rozpoczynającemu. Czyli teraz mógłbym sobie wybudować na przykład za dziesięć tysięcy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć tysięcy oddajemy żółtemu, a my możemy sobie wybudować taki oto malutki pokoik. Po wybudowaniu takiego pokoju dostajemy jeden punkt zwycięstwa. A, nie wzięliśmy sobie za ogród, czyli łącznie powinniśmy mieć już pięć punktów. Dostajemy jeden punkt zwycięstwa. W tym momencie należy na chwilę przerwać grę, ponieważ zamknęliśmy pomieszczenie. Za każdym razem, jak uda nam się zamknąć jakieś pomieszczenie, to spoglądamy sobie na naszą kartę pomocy i tutaj mamy nagrody, które dostajemy za zamknięcie takiego pomieszczenia. Akurat udało nam się zamknąć dwa, możemy rozpatrzyć je w dowolnej kolejności. Co się może wydarzyć? Po pierwsze, zamknięcie ogrodu daje nam natychmiast dziesięć tysięcy marek. No, bierzemy je sobie po prostu z banku. Po drugie, zamknęliśmy pokój, e, pomarańczowy, utility room, co pozwala nam dostać dodatkowe dwie karty z punktami dodatkowymi na koniec gry. Jedną z tych kart możemy sobie zatrzymać, drugą kartę musimy odrzucić. A wybierzmy sobie teraz jedną. Karty mówią, na przykład ta, że dostaniemy dwa punkty zwycięstwa za każdy swój fioletowy pokój, który mamy wybudowany na koniec gry. Tą kartę sobie dokładam do dwóch kart, z którymi zaczynałem rozgrywkę.
To był koniec mojej tury. Tura wraca do żółtego, do Master Buildera. On może sobie wybudować jeden z tych pokoi. No i kasa idzie do banku. Powiedzmy, że za piętnaście tysięcy marek ten gracz chce wybudować forum, dostaje leżące na tym budynku pieniądze, dobudowywuje je sobie tutaj do istniejącego foyer. Wszystkie warunki zostały zachowane. Dostaje natychmiast sześć punktów, czyli hop, wskakuje na siódemkę. No i ponieważ ten pokój nie sąsiaduje jeszcze z żadnym innym wymienionym tutaj na kafelku, to nie traci jeszcze żadnych punktów. Tura się kończy, zamek przechodzi z powrotem do pierwszego gracza, ten uzupełnia budynki, czyli dociąga dwa nowe, no ale zanim to zrobi, to dorzuca jeszcze po tysiąc marek do każdego budynku znajdującego się już na planszy. No i znowu losujemy sobie dwa kafelki z odpowiadających stosów i możemy poukładać je w dowolnej, wybranej przez siebie kolejności, no, na przykład w ten sposób. No i standardowo, jak każdą następną kolejkę, zaczyna gracz siedzący na lewo od Master Buildera, od tego, że może sobie kupić któryś z budynków albo wziąć pięć tysięcy marek. Gramy tak do momentu, aż wyczerpie nam się talia z kartami wskazującymi, jaki pokój należy dołożyć następny. W zależności od liczby graczy bierzemy odpowiednią ilość kart. W przypadku dwóch osób tych kart będzie zdecydowanie mniej niż te wszystkie, które sobie tutaj teraz trzymam w ręce. Kiedy ta talia nam się wyczerpie, to następuje ostateczne punktowanie, na które składa się wszystkie punkty, które do tej pory yy, zdobyliśmy w grze. Następnie punktujemy kafelki, które są tutaj na środku. Tutaj liczy się powierzchnia ogrodów, które mamy wybudowane w naszym pałacu, w naszym zamku. No, powierzchnia jest narysowana na każdym kafelku w górnym prawym rogu, ewentualnie na rewersie kafelka też mamy informację, jakiej wielkości są tam pokoje. Gracz, który ma ogrody o największej powierzchni, dostanie osiem punktów, drugi z graczy, jeżeli ma przynajmniej jeden ogród, dostanie punktów cztery. Następnie sprawdzamy, który z graczy ma najwięcej fioletowych pokoi. Ten, który ma ich więcej niż pozostali, dostaje osiem punktów, drugi dostaje cztery, w przypadku gdybyśmy grali w trzy osoby, kolejny dostałby dwa i tak dalej. Oprócz tego dostajemy punkty za karty bonusowe. Karty bonusowe pokazywałem wcześniej. Podliczamy wszystkie punkty ze wszystkich kart, które mamy. To są nasze dodatkowe punkty. Każde dziesięć tysięcy marek, które nam zostało, da nam jeszcze jeden dodatkowy punkt zwycięstwa. Następnie sprawdzamy, czy któryś ze stosów kafelków się wyczerpał. Jeżeli tak się zdarzyło, to za każdy pokój tego typu, który mamy wybudowany w swoim zamku, dostaniemy dodatkowe dwa punkty zwycięstwa. Gracz, który zdobędzie najwięcej punktów zwycięstwa, wygrywa.
Tak oto wygląda rozgrywka w Zamki Szalonego Króla Ludwika. Świetne w tej grze jest to, że działa od jednego do czterech graczy przy każdej ilości. Bawi się przy tym naprawdę fajnie. Fajne jest to, że każda rozgrywka jest unikatowa przez to, że mamy różne cele, różne karty bonusowe, różne strategie, różne pomysły. No i najfajniejsze jest to, że budujemy naprawdę rewelacyjne zamki. Myśmy w pierwszych partiach w ogóle nie pamiętali o tym, że trzeba zdobywać punkty zwycięstwa. Najbardziej bawiło nas to, żeby nasz zamek był dużo fajniejszy niż zamki pozostałych graczy. Także bardzo, bardzo polecam. Mam nadzieję, że zachęciłem Was tym filmikiem do wsparcia naszej akcji. Polecajcie znajomym, pokazujcie wszystkim, udostępniajcie. No i mam nadzieję, że będziecie się przy grze bawić dobrze. Jeżeli macie ochotę spróbować, na pewno będziemy na różnych festiwalach. E, najbliższy to Hall of Games we Wrocławiu. Tam będzie szansa do przetestowania Zamków Szalonego Króla po raz pierwszy. Mamy kilka egzemplarzy, także serdecznie zapraszamy. No i do zobaczenia!